Kolejna mega interesująca scena to jest Szymon i Andrzej, którzy znajdują się w barze. I Szymon stawia kolejkę, czy to było piwo, czy jakiś inny drink, kilku ludziom, którzy stoją, siedzą przy jednym stoliku. I nagle Szymon odchodzi od nich, podchodzi do osobnego małego stolika, gdzie siedzi jego brat i Andrzej zadaje mu pytanie, czy ty tuczysz bydło przed ubojem? A później widzimy jakiś, um, niedługo później widzimy, jak Andrzej i Szymon e, ukrywają się nad brzegiem morza i wypatrują tych samych ludzi, czy oni przypadkiem, znaczy nawet nie przypadkiem, bo dobrze wiedzieli, co zrobią, czy oni łamią prawo i właśnie w sobotę łowią ryby. No, teraz mamy tutaj pewien problem. Dlatego, że od razu mi się nasunęła taka scena z bydłem związana, właśnie tak jak powiedział Andrzej. Często ludzie, czy farmerzy, czy jacyś inni, wiedząc doskonale, jaki jest cel, jeśli chodzi o hodowlę bydła, no karmią ich jak najlepiej i tak dalej, żeby później e, ich zabić i mieć jak najwięcej mięsa, jakichś tam innych, innych rzeczy. I, i generalnie wiadomo, że inna sprawa jest, gdy chodzi o zwierzęta. Zwierzęta są tego, wiadomo, też nieświadome, ale inna sprawa jest, gdy chodzi o ludzi. A tutaj mamy pokazane, że często człowiek po prostu mm, stara się być dobry dla innego człowieka, a tak naprawdę za plecami no, obrabia mu tyłek. Jak ty odbierasz tą całą sytuację?
To znaczy tak, powiem, jeśli chodzi o samego Piotra i jego obraz, który jest pokazany w seriale, to przecież Piotr sam wychodził łowić rybę w sobotę i to jest bardzo nieuczciwe to, co postępuje i to, co robi. No bo gdyby faktycznie jeszcze był jakimś tam gorliwym, takim prawdziwym człowiekiem, tak, autentycznym, no to jeszcze mógłbym zrozumieć w jakiś sposób, ale bardziej bym zrozumiał go, gdyby z nimi porozmawiał i powiedział, słuchajcie, nie róbcie tego, to nie jest fajne, i gdyby przeprowadził z nimi rozmowę, a tak widzimy po prostu, że wykorzystuje tą sytuację po to, aby tylko polepszyć swój stan, tak, i przed zagrożeniem, które po prostu miał w swoim życiu. I to jest bardzo nieuczciwe.
Poruszyłeś dwie ważne kwestie. Pierwsza jest taka, że najpierw trzeba spojrzeć na siebie, nie? Jest chyba nawet taki tekst biblijny, który mówi, że mm, najpierw dostrzeż coś w, w swoim oku, a dopiero później belkę u bliźniego.
Tak, czemu nie widzisz źdźbła w swoim oku, tak?
Ale a druga sprawa, której dotknąłeś, to jest właśnie kwestia tego, dlaczego on to robi. I akurat w filmie, no możemy powiedzieć, jest usprawiedliwiony, bo on to robi dlatego, że ma problem z długami.
Mhm.
Dzięki temu chce umorzyć swoje długi, chce polepszyć swoją sytuację finansową. I to jest bardzo ciekawe, <clears throat> bo, bo wiele zamożnych osób nie chce przyjaźnić się z ludźmi, którzy tak naprawdę mają długi i nie stać ich na podstawowe rzeczy albo na przykład na zapłacenie czynszu czy jakichś innych sytuacji. I nie dlatego, że ci ludzie są gorsi, dlatego, że mm, nie stać ich na to, no bo wiadomo, że są różne sytuacje życiowe, ale, ale ci bogaci ludzie boją się tego robić, ponieważ wiedzą, że w takich sytuacjach ten człowiek jest zdolny do różnych rzeczy, których normalnie by nie zrobił. Czyli właśnie do przekupstwa albo do tego, co zrobił Piotr.
No bo tutaj jest po prostu kwestia też manipulacji. Ten, który ma większą władzę i możliwości, no to może posłużyć się, tak jak tutaj Kwintus posługuje się Piotrem, tak, i wykorzystuje dla siebie tą, tą sytuację. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, niezależnie od tego, czy ktoś jest biednym, czy bogatym, to faktycznie jeśli przychodzi mu coś zrobić ważnego i ma w tym interes, to niezależnie od tego, jeśli ma nawet coś do stracenia, tak, załóżmy, że jest bogaty i ma dużo do stracenia, to nawet w takich przypadkach może też postąpić podobnie jak Piotr, no bo będzie miał jakiś większy zysk, pomnoży swoje majątki o dwa, trzy, cztery razy, albo jeszcze tutaj przyświecają różne myśli temu człowiekowi, a tak samo w przypadku Piotra, tak? Albo tak jak mówisz, w przypadku takich osób, które nic nie mają albo nie mają na rzeczy takie podstawowe. Ja myślę, że ta hipokryzja, która tutaj jest przedstawiona w Piotrze, ten obraz, pokazuje, że ludzie nie potrafią być samokrytyczni wobec siebie. To jest generalnie ten główny problem, który wynika z hipokryzji. Widziałem taki mem na internecie, gościu z krzyżem i wali po głowie tam tym krzyżem i tam jest napisane, że takiego, takiego, siakiego i wyzywa tam tego człowieka, a później ten człowiek, którego on bił, jakby zabrał, odebrał od niego krzyż i, i trzyma i chce ten krzyż połamać, nie? No bo odpowiedni w jakiś sposób obronić się. I ten taki, który go walił, mówi: Nie, nie, nie rób to, nie rób to, to jest święte, coś takiego, nie? Więc to przedstawia po prostu, że e, tacy ludzie są często po prostu e, nie mają gdzieś tam e, odniesienia samokrytycznego do swojej moralności i to, co im wolno, czego nie wolno.
Ale nawet jak cię przyciska sytuacja, no to dobra, weź coś wymyśl, ale, ale nie przekraczaj pewnych granic, bo dla mnie taki człowiek jest dosłownie skreślony. Tym bardziej, tym bardziej, tym bardziej, że tekst przypowieści Salomonów mówi coś więcej.
No tak, tak.
Mówi, nie knuj zła przeciwko bliźniemu swemu, kiedy on czuje się u ciebie bezpieczny.
Mhm.
I dla mnie to jest w ogóle potęga obłudy i hipokryzji. Często mamy ludzi, którzy na przykład czują się u nas, nie wiem, nawet którym pomagamy, bierzemy ich do domu, a za plecami na przykład robimy im pod górkę. Albo to może dotyczyć nawet mniejszych sytuacji.
Mhm.
Są ludzie, z którymi możemy się ładnie witać, ładnie rozmawiać, ładnie uśmiechać, a on odchodzi i na przykład dochodzą plotki. No dla mnie nieważne, czy to jest mała, czy wielka rzecz. Chociaż tutaj akurat było pokazane, gdzie typowo on za cenę przekupstwa, za cenę przekupstwa chciał, chciał osiągnąć korzyści, ale nieważne, czy to jest wielka, czy mała rzecz, no, nie, nie można postępować w taki sposób i tyle.
No tak, tak, nie, to prawda. Ja pamiętam historię, byłem e, w Naddniestrzu, e, w Tyraspolu e, i gościła nas e, pewna chrześcijanka i opowiadała swoją historię, że e, jakiś czas temu e, przyszedł e, pewien gość i i poprosił o tako, taki nocleg. Przedstawił się w porządku, że jest chrześcijaninem, wszystko fajnie. E, No i ona po prostu z takiego serca gdzieś tam e, po prostu przyjęła gościnnie go. E, No a okazało się, że następnego dnia coś tam ukradł i uciekł po prostu. E, Ona mówi, że dzięki Bogu, że nie zabił tam albo nie zrobił krzywdy, bo syn, synowi, bo syn miał, e, był w wieku dziesięciu lat, więc e, troszeczkę się obawiała tego, ale to jest właśnie pokazuje, że ludzie są nieuczciwi, tak jak mówisz, i nie wiadomo, co kieruje często ludźmi, tak.
Okej, jeszcze jedno pytanie, a jeśli, nie wiem, taka osoba straci u ciebie zaufanie, mm, zrobi coś takiego, jak ty do tego podchodzisz? Czy dajesz, czy, czy obdarzasz go ponownie zaufaniem?
To, to zależy od sytuacji, bo jeśli e, to jest bliska osoba, z którą, nie wiem, spędziłem przez dziesięć lat, piętnaście, to daje szansę i zaufanie oczywiście. E, I może być to kilka etapów, nawet jak ta osoba popełni kilka błędów, ale jeśli to jest osoba, e, którą tam mm, znam bardzo krótko, tak, albo e, na jakimś etapie te relacje się rozwijały, a tutaj nagle raz, dwa, coś się stało, no to owszem, e, moja, moja zasada jest bardzo prosta. E, stopniuje zaufanie po prostu do takiej osoby. A co u ciebie?
No ja powiedziałbym podobnie, ale mi się wydaje, że jeśli mam bardzo długo przyjaciela, to tym bardziej ciężko od niego oczekiwać takiego zawodu i myślę, że wtedy byłaby to jeszcze boleśniejsza, boleśniejsza kwestia, boleśniejsza sprawa. Natomiast moje zdanie jest takie, są pewne takie rzeczy, których się nie robi, jeśli człowiek takich rzeczy się dopuści, to ja po prostu takiego człowieka odsuwam na bok. I takie jest moje zdanie i nie ma tu większego znaczenia, bo to chodzi bardziej o to, co zrobił, a nie o to, kim jest. I, i no i, no i tak, tak generalnie podchodzę do sprawy. Oczywiście z takim człowiekiem mogę się widywać, mogę z nim rozmawiać i przede wszystkim mogę mu pomóc, bo to wynika z mojego obowiązku chrześcijańskiego. Ale jeśli chodzi o przyjaźnienie się lub bliższą współpracę, to jest to dla mnie po prostu problem, dlatego że jeśli osoba pokazała, że nie można jej ufać, to tak naprawdę ciężko będzie jej później zaufać. Tutaj akurat w głowie też mam, czasami możemy dać więcej szans takiej osobie. W głowie mam przykład, jak Jezus ciągle, ciągle dawał szansę Judaszowi, no ale ten przykład akurat dobrze potwierdza to, co mówię, że Jezus i tak ostatecznie wiedział, że, że no Judasz y, pójdzie tą samą drogą.
A więc so what, co z tego? Bądź krytyczny wobec siebie, pamiętaj, że możesz też popełnić błąd i wtedy nie usprawiedliwiaj się.
I nawet jak przyciśnie cię sytuacja, pamiętaj, że nie występuj przeciwko swojemu bliźniemu, nie tucz bydła przed ubojem.